Witam serdecznie. Dzisiaj chciałbym powiedzieć kolejny odcinek o zdradzie. Zdrada to jest e, takie coś jak spotyka się dwoje ludzi na przykład, są małżeństwem czy narzeczeństwem, albo na przykład yy, jest mąż i żona i się nawzajem wdają w romans. Na przykład jedno drugiego kocha, całuje i yy, obściskuje. Yy, to jest romans. Jeżeli drugie, jedno i drugie nawzajem, nawzajem ro, robią to samo. Czyli zdradzają się nawzajem, mając mężów lub żony. A czy zdrada jest prawidłowa? Ja uważam, że nie. Ale jest takie coś jak romans, w którym, w którym też to yy, funkcjonuje. Ale jak mąż zdradza żonę osobą, która nie ma męża, kochanka tak zwana, yy, to jest romans. Że jeżeli ma mężczyzna lub kobieta inną, yy, inną partnerkę lub partnera, to jest zdrada mając męża. A jak wy uważacie, czy zdrada jest właściwa? Nie. Ale czasami zdarzają się tacy, tacy ludzie, którzy zdradzają własne połówki. Ale czy to jest dobre? Nie. Jak wy uważacie, czy zdrada, yy, zdrada w waszym, w waszym, yy, yy, zdrada w waszym, yy, w waszej na przykład yy, sytuacji jest możliwa? Ocencie sami ten film, napiszcie zdrada, a ja przyznam serduszko. Jak wy uważacie, czy zdrada jest właściwa? Jak wy oceniacie zdradę poprzez drugą osobę? Czy powinna się y, zdradzać, czy nie? Y, każdy z nas przecież ma y, chwilę słabości i potrafi y, po, potrafi kochać inną osobę, ale czy to jest karalne? Chyba nie. A jak, jak wy uważacie? Karalne jest czy nie? Zdra- zdradzanie drugiej osoby z jedną osobą. Chyba macie słabości i wiecie jak, jak to jest. Czy zdradzaliście osoby wam bliskie, czy narzeczoną, czy Czy żonę? Nie żebym wam, was namawiał, tylko yy, naprawdę powiedzcie mi, jak to u was wyglądało. Subskrybujcie kanał, lajkujcie, udostępniajcie, napiszcie zdrada, ja przyznam serduszko. Cześć, pa. Do kolejnego odcinka.